Piękna natura, słoneczko, lato co najważniejsze, tak jak widzicie gimbal oraz porządny sprzęt do filmowania. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda trochę backstage pracy przy nowych samochodach i jak wygląda faktycznie wideografia związana z nowoczesnymi samochodami. Zapraszam do tego, jak faktycznie wygląda praca Moto Okiem od kuchni. Witam Was na planie Moto Okiem. Cupra V Z. I najważniejsza rzecz, czyli gimbal. Bo nieważne jaka jest puszka i nieważne jak dobra jest stabilizacja, chociaż wszystkie ujęcia dla Was na kanał nagrywamy faktycznie gimbalem. I jeśli chodzi o samochody, warto zawsze szukać delikatnie kontrastów, a w moim ekranie raczej widać, że tego kontrastu totalnie nie ma. Nagrywam wszystko w jak największej szarówce po to, żeby mieć możliwość w postprodukcji sobie tego bardziej obrabiania, ale mogę Wam pokazać na szybko, jak faktycznie wygląda już to po przekonwertowaniu właśnie z takiej typowej szarówki na już taki bardziej przyjazny dla oka obrazek kryć. Ja sobie po prostu delikatne ruchy płynne robię tak, żeby ten samochód wyglądał ciekawie oraz najważniejsza jest także perspektywa, no i także ogniskowa. Pamiętajcie, że samochody lepiej wyglądają przy delikatnie dłuższych obiektywach niż bardzo mocno szerokokątnych, bo wtedy mają jakby całą tą swój taki wizerunek jak najbardziej uwydatniony. Bardzo ważnym elementem także jest ten oto filtr. Filtr polaryzacyjny razem z filtrem N D, czyli ze ściemnianiem. Ja w momencie, kiedy Wam tutaj to pokażę, ten obiektyw jest w stanie być naprawdę jasny, ale dzięki temu, że mam na nim filtr, mogę naprawdę skorzystać z tej dużej jasności, ale w pewnym momencie mogę też sobie ściemnić ten obiektyw tak, żeby korzystać z niskiej przesłony, po to, żeby było to piękne rozmycie tła, na nim polaryzację. Zobaczcie, co się dzieje z samochodem. W momencie, kiedy nie mam polaryzacji, mam wszystko dosłownie na tych szybach oraz na lakierze, a w momencie przejechania delikatnie bardziej w lewo filtrem, już tych odbić jest o wiele mniej i ten samochód wygląda o wiele, o wiele lepiej. A ja w większości, jeśli chodzi o kadry, staram się naprawdę różnicować kadry. Trochę bliższych elementów, po to, żeby była większa głębia ostrości i ta mniejsza głębia ostrości, w zależności od tego, jak blisko podejdziemy. Ale warto czasem spojrzeć na samochód z innej perspektywy, na przykład zza drzewa, delikatnie z niższej perspektywy, na przykład z takiej żabiej, lub na przykład skorzystać na przykład z takich drzew, które tutaj mamy. Wystarczy delikatnie sobie bardziej odejść i przejść po prostu panoramicznym ruchem dosłownie od przodu do tyłu, patrząc sobie na kilka detali. I niesamowicie mocno jara mnie czasem gra taka światła, pracy cieniem i światłem. Zobaczcie też na ten błotnik, jak to fajnie wygląda w momencie, kiedy tu jest delikatne prześwietlenie, a tutaj jeszcze mamy ten cień i do tego oczywiście zawsze włączone światła pozycyjne bądź światła główne, tak żeby był charakter, jeśli chodzi o dany model.